Witam, Adam Onyszczuk, Piłka Podkarpacka. W niedzielne popołudnie wybraliśmy się na daleki zakątek, że tak powiem, Podkarpacia, bo pojawiliśmy się na stadionie w Ustrzykach Dolnych na mecz czwartej Ligi Podkarpackiej. Kolejka numer 7, MKS Bieszczady Arłamów Ustrzyki Dolne pokonuje drużynę Czarni Trześń wynikiem 7-1, a moim gościem jest Mateusz Dopart, grający trener drużyny gości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panie Adamie, dzień dobry.
Mateusz, na początku gratulacje przede wszystkim za zdobycie tytułu Korony Króla Strzelców poprzedniego sezonu klasy okręgowej w Dębicy. No, duże wyróżnienie, że tak powiem, i przede wszystkim można powiedzieć tak, kapitan, grający trener, no i król strzelców, no prawdziwy lider.
No, staram się, jeszcze kierowcą busa tylko nie jestem, ale uprawnień nie mam, także, ale dziękuję serdecznie, natomiast myślę, że to wyróżnienie zdecydowanie zostawię w klubie, bo to jest zasługa wszystkich chłopaków, że tak powiem, to jest, przez większość tych bramek to trzeba było tylko dołożyć głowę, nogę czy jakąś inną część ciała i dzięki temu trochę tych bramek było, ale na pewno zasługa całej drużyny. W tamtym sezonie mieliśmy dosyć wysoką skuteczność, też kilku chłopaków w okolicach 30 bramek, także to przede wszystkim cieszy mnie jako trenera, nie indywidualne wyróżnienia, tylko to, że się udało jakiś tam sukces osiągnąć i awansować do tej czwartej ligi i sprawdzić się na tym tle czwartoligowym. No, dzisiejszy mecz pokazał, że niestety jeszcze nie, dzisiaj nie dojechaliśmy. Dzisiaj ta podróż była taka, że chyba zostaliśmy w busie wszyscy po tej 4-godzinnej podróży, ale trudno. No, mamy taką zasadę, że gramy, znaczy w filozofię, mecz po meczu i staramy się po prostu tym wszystkim cieszyć, bawić. W środę kolejny mecz z Dębicą, z Iglopolem i tam będziemy szukać swoich szans.
Mhm. Jeszcze wrócę do tytułu Króla Strzelców. Czy to był pierwszy taki twój tytuł w przygodzie piłkarskiej, czy to kolejna taka?
Tak się udało, że drugi z rzędu, bo w A-klasie też miałem najwięcej tych bramek w drużynie. Także tak 2 lata z rzędu. Nie chcę obiecywać, że będzie trzeci rok z rzędu, bo tutaj Radzio strzela jak szalony, także myślę, że ciężko będzie go dogonić, ale cieszy.
Mhm. No właśnie, dzisiaj pojedynek dwóch Beniaminków. Na pewno obie drużyny liczyły na przełamanie. No dzisiaj wam niestety nie udało się. No dzisiaj zdecydowanie drużyna z Ustrzyk Dolnych była lepszym zespołem.
Tak, zdecydowanie dzisiaj było widać to doświadczenie, mimo że jesteśmy Beniaminkami i oni i my, ale mają tych gości w składzie, którzy potrafią grać i po prostu nas wypunktowali, szczególnie w pierwszej połowie, w drugiej to już były trochę takie szachy, no bo też chłopaki mają w środę mecz, mamy w środę mecz, nikt się nie będzie tam jakoś strasznie, strasznie szarpał, ale no wiadomo, no mamy gdzieś jakieś swoje problemy, nie chcę się tu usprawiedliwiać, ale też no Tuż przed meczem na wyjazd dwóch chłopaków z grypą tam nie zostało w domu, także dzisiaj mega, mimo że mamy bardzo młody skład, to dzisiaj był mega młody skład, bo w zasadzie pięciu chłopaków 2004, 2003 rocznik, także no widać było po prostu na tym fajnym, dużym obiekcie nas rozstrzelali, może nie rozklepali, bo myślę, że to nie było klepanie, ale nas rozstrzelali.
No właśnie, zwróciłem na to uwagę, że w obronie zdaje się, że chyba trzech młodych zawodników, więc to naprawdę tutaj ciężko rywalizować w czwartej lidze.
Tak, ale mimo wszystko, no do tej pory te mecze mieliśmy takie na styku, po jednej bramce tylko gdzieś w ostatniej minucie, więc się uczymy. Ja mam pełną świadomość tego, że młodość ma to do siebie, że to jest wszystko na zasadzie sinusoidy. Jeden mecz może być super, drugi mecz może być słabszy, natomiast wiem o tym, że na pewno będą dostawać jak najwięcej szans, bo to jest tak, że dzisiaj zagraliśmy słaby mecz, ale niewykluczone, że w środę ci chłopacy będą najlepsi na placu, ale tak, no tutaj masz rację, no w bramce 2004 rocznik, na bokach obrony 2004, w środku obrony 2004, w środku pomocy 2004, więc no wiadomo, no jest pole do błędów, no niestety jest pole do błędów, no wkurza to, boli to, ale szukamy dalej swoich szans. Ja myślę, że jeszcze kilka tych meczy i wreszcie to załapiemy też. Wrócą po kontuzjach chłopacy, wrócą po wyjazdach, także myślę, że jeszcze zaskoczymy tą ligę.
Mhm. No właśnie, można zwrócić uwagę, że mimo wysokiego wyniku staraliście grać piłką, więc to chłopcy mimo może braku doświadczenia widać, że było, starali się, wiadomo, że no błędy w obronie, ale tak jak powiedziałeś, oni się dopiero uczą tej ligi.
Tak. No mamy taką filozofię, nie będę chciał jej zmieniać. Próbowaliśmy coś tam w jednym meczu, żebyśmy grali gdzieś tą prostszą troszeczkę piłkę, ale nie tą drogą. My tą drogą nie pójdziemy. Będziemy chcieli cały czas grać piłeczkę, cały czas się starać budować tą akcję, otwierać grę od tyłu, budować ładne akcje ofensywnie i wierzę, że wreszcie to zaskoczy i zaiskrzy. Na razie płacimy frycowe, na razie jesteśmy po prostu, no dzisiaj chłopcami do bicia, no nie ma się co oszukiwać, dzisiaj byliśmy chłopcami do bicia, ale czasami też taki zimny prysznic jest potrzebny.
Mhm.
Musimy po prostu ciężko z dnia na dzień pracować i to robimy i tyle.
I na koniec powiedz, co sądzisz o takiej jakby nowej inicjatywie wręczania statuetek za królów strzelców klasy okręgowej.
Ja myślę, że fantastyczna sprawa, Adamie, także no, wiem o tym, że to jest tylko i wyłącznie twoja inicjatywa, więc można tylko i wyłącznie pogratulować. Od B klasy to robisz, prawda? Od wszystkich lig, czy od A klasy?
Nie, no na razie w A-klasie byłem w Błękitni Siedlanka, ale tak naprawdę klasa okręgowa plus czwarta liga.
Aha, rozumiem.
No tutaj wspólnie z Podkarpackim Związkiem Piłki Nożnej, bo jestem działaczem, więc to jest wspólna inicjatywa.
Jasne.
Dodatkowo oprócz statuetki dostaniesz voucher też na kwotę 200 zł Od butów Jana, więc tutaj wspólnie z związkiem działamy, żeby no, promować tą podkarpacką piłkę.
Nie no, świetna sprawa, bo to może nie tyle zmusza, tylko nakłania kogoś do tego, żeby prowadzić statystyki. Drużyny też na to inaczej patrzą, zawodnicy inaczej patrzą, no bo jest zawsze o coś grać. Umówmy się, wiadomo, że dla części chłopaków ile bramek strzeli nie ma znaczenia, ale są tacy zawodnicy, którzy są bardzo indywidualni i tego chcą. Ja myślę, że można spróbować gdzieś to rozbudować o asysty, chociaż na pewno pewnie w tych niższych ligach jest to ciężko do zliczenia, no bo trzeba się, czy no, sędziowie tego nie sczytują, więc trzeba się opierać na jakichś tam danych tylko z klubów, ale wydaje mi się, że świetna sprawa. Także gratuluję i dziękuję jeszcze raz za statuetkę i nagrodę.
Dzięki, Mateusz, za rozmowę i powodzenia w kolejnych meczach. Nie podejmujcie się, na pewno jeszcze przyjdą te lepsze czasy.
Nie mamy zamiaru. Dzięki wielkie, Adamie.
Dzięki.